Mikrobiom to bardzo ważna sprawa. Dla całego zdrowia, czy to dermatologia, czy coś innego.
No.
I tutaj w tym atopowym zapaleniu skóry też to, to ma ogromne znaczenie. Mikrobiom pewnie był omawiany u ciebie wielokrotnie, ale dla przypomnienia, no co będzie nie sprzyjało temu, że dziecko ma dobry mikrobiom?
Mhm.
No to, że było cesarskie cięcie, że nie było karmienia piersią, że dziecko dostało, zwłaszcza w pierwszych latach życia, jakieś antybiotyki od razu na wstępie, albo że mama biorła antybiotyki na chore ucho albo katar, tak, w ciąży. Nadmiar leków przeciwbólowych, jakieś tam ibuprofeny. No na przykład małe dzieci, no to nie wiem, czy ten temat jest wystarczająco podkreślany, że przy, przy jakichś tam małych temperaturach, tak, jakichś przeziębieniach, czy jak jest jakaś podwyższona temperatura, zaraz mamy dają jakiś nurofen, ibuprofen, żeby zbić tą temperaturę, bo się denerwują.
Mhm.
No ale to właśnie organizm walczy. No i te, ta grupa leków też źle wpływa na ten mikrobiom.
I my podając takie przeciwgorączkowe mówimy dla organizmu, ty się nie wtrącaj.